934 przesyła 9 zł i 75 groszy. Polska to bogaty kraj w złoża takie jak węgiel. Niestety, ale u nas całe bogactwo się wykańcza. Ciekawi mnie twoja opinia na ten temat.
No ogólnie Polacy to idioci. Zacznijmy od tego. Owszem, było dużo węgla. Teraz ten węgiel jest no trochę chujowszy niż kiedyś. No Polak to jest taki typowy ziomek, nie? Co jak coś ma, to nie potrafi się kurwa o to zatroszczyć. I powiedzmy mamy węgiel. Masz węgiel. To Polak zamiast wziąć węgiel kurwa i zrobić z niego ołówek i sprzedać ten ołówek za pieniądze, to Polak to jest właśnie taka osoba, która sprzeda węgiel komuś, a potem odkupi od niego ołówek. Niestety, tak to wygląda. A jeśli nie rozumiecie, o co chodzi, bo kurwa, po chuj masz sprzedawać węgiel, jak możesz z tego węgla zrobić jakieś... No jest dużo rzeczy, które są pochodnymi węgla. Jak sprzedajesz surowiec, a nie produkt, no to tracisz na tym. Więc no. Tylko kiedyś ogólnie też podejrzewam, że kiedyś na to troszkę mniejszy wpływ było, nie? Jak Moskwa ci mówiła, dajcie nam węgiel, my ci potem odeślemy ołówki. No ale teraz.